Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z pomysłem na kolację, bo jak widać mamy już wieczór, dlatego stwierdziłam, że przygotuję dzisiaj coś dla Was, a mianowicie będzie to przepis na sałatkę z wykorzystaniem takiego jednego głównego składnika, jakim jest burrata. Burrata jest teraz wszędzie bardzo popularna, praktycznie występuje w postaci dodatku do pizzy, do sałatek, do głównych dań, więc stwierdziłam, że nagram coś i dla Was. Ja często wykonuję właśnie taką sałatkę na kolację, z tego względu właśnie przyszedł czas na nagranie tego po prostu i uwiecznienie dla Was. Więc co, zapraszam do oglądania dalej. Do przygotowania mojej sałatki potrzebować będziemy rukoli. Ja będę wykonywała tutaj dwie porcje sałatki, więc taką jedną garść rukoli na porcję. Do tego wykorzystamy sobie jedną gruszkę na te dwie porcje, pół takiego sporego ogórka, sporą taką garść pomidorków koktajlowych, dwie burraty. No i zrobimy sobie tutaj, a dodamy jeszcze awokado. <laughs> No i dodamy sobie przyprawki, oregano, paprykę ostro mieloną, sól, polejemy delikatnie sosem sojowym i oliwą. Mało składników, więc zabieram się do działania i oczywiście musi być też fajne, świeże pieczywko, świeżo kupione, jest chrupiące, także będę też je fajnie jeszcze podpiekać dodatkowo na patelni. Lecimy. Ok, więc wszystkie składniki są gotowe, dlatego przejdę do obrania gruszki, no i będę ją kroić. Ogórka nie będę obierała, ogórka dokładnie za momencik umyję, ponieważ będziemy go nietypowo tutaj też podawać. No i gruszka jest gotowa, obrana, więc przejdę do pokrojenia jej w kosteczkę. Ok, ja przekroiłam mojego ogórka na pół, wykorzystam tutaj tylko jedną połowę i tą jedną połowę będę kroiła właśnie na takie paseczki przy wykorzystaniu obieraczki. Ogórek jest gotowy, więc przechodzę do obrania i pokrojenia awokado. Wykorzystam tylko pół.
Następnie bierzemy nasze pomidorki koktajlowe i kroimy je na pół. I już teraz tak przy finiszu biorę moją bagietkę i kroję ją na takie duże kawałki. Gdy bagietka już jest pokrojona, przechodzę do nastawienia patelni. I na patelnię wrzucam sobie moje grzaneczki i delikatnie je podpiekam z obu stron, tak myślę po dwie trzy minutki, żeby się tylko delikatnie zarumieniły. W kolejnym kroku otwieram sobie burratę. No i gdy burratę mamy już otworzoną, ja przejdę do odcedzenia jej po prostu z tego płynu. Następnie biorę sobie piękne dwa talerzyki, a że robię dla siebie i dla siostry, to wybrałam po prostu piękne różowe talerze. No i będę przechodziła do nakładania rukoli, tak mniej więcej po garści będę wrzucała na talerz. Następnie wrzucamy tutaj gruszkę. W kolejnym kroku przechodzimy do układania naszych ogórków, a że tak mamy śmiesznie je pokrojone, to będę się po prostu nim bawiła i tak po prostu układała, jak mi się uda. Następnie rozkładam awokado, tak po połowie. No i wrzucamy naszą burratę na sam środek, delikatnie, żeby jej nie rozwalić, bo ona jest mięciutka w środku. Ok, no i pomidorki.
Teraz polewamy delikatnie oliwą. Następnie sosem sojowym, też dosłownie tylko skropię. Tutaj też fajnie sprawdziłby się sos balsamiczny, a że ja jestem uzależniona dosłownie od sosu sojowego i wypijam go litrami, to po prostu chlupnęłam troszeczkę sosu sojowego, który jest delikatnie fajnie słony. No i z racji, że mój sos sojowy jest słony, to dam dosłownie szczyptę soli, szczyptę dosłownie ostrej mielonej papryki i szczyptę oregano. No i tutaj jeszcze jako dodatek daję te moje chrupiące grzaneczki. No i tak naprawdę sałatka jest gotowa. No i moje dwie piękne sałatki są już gotowe, będziemy zaraz je zajadać i chillować, włączymy sobie jakiś film e, i będziemy cieszyć się tym, co tutaj natworzyłam. E, praktycznie same dobre rzeczy, wartościowe, mało kalorii, <laughs> więc wieczorem można jeść, a jest dosyć późno, więc tym bardziej warzywka jakoś tam przejdą. No to co, zabieram się do jedze-, do jedzenia. Bardzo dziękuję za oglądanie mojego filmu, za oglądanie ogólnie moich filmów na moim kanale. Jest mi bardzo miło, bo widzę, że jest nas coraz więcej. To są małe liczby, ja wiem, że to nie jest wiele, ale mimo wszystko i tak się cieszę z każdej subskrypcji. Dlatego jeżeli jesteś na moim kanale i jeszcze nie zostawiłeś na mnie subskrypcji, to będę bardzo wdzięczna za zostawienie suba właśnie pod tym filmem, zostawienie łapki w górę, w górę, komentarza, co tam chcecie, możecie pisać, będę wdzięczna za wszystko, więc co, dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. <laughs> Pa!